Siema, ja jestem trzeci, a w dzisiejszym odcinku przetestuję sobie po raz pierwszy na moim koncie Penny. Yy, przetestuję sobie ją na każdym trybie, który jest w tej chwili dostępny, a więc bez zbędnego przedłużania przechodzimy do gry. No i pierwszym trybem będzie to oczywiście zbiory klejnotów, a więc przechodzimy do gry. Dobra, a więc już jesteśmy w grze. Dobra. Ojej, tam jest legenda. Dobra. Mamy tam Crowa. Dobra. Tutaj czy będzie pierwszy frag Penny? No nie, dobra, tam mi Crow ucieka. Dobra, tutaj nie chodzi o fragi, tylko chodzi o to, aby tutaj właśnie zebrać te yy, gemy. Dobra, muszę się w końcu skupić na grze. Dobra, a właśnie mogę tutaj w sumie wyrzutnie postawić. Dobra, tutaj stawiam wieżyczkę. Dobra, no i lecimy. Dobra, tutaj trzeba im rozwalić. O, tam jest... Dobra, łatwo. Pięknie. O nie! No nie, dobra, trzeba tam... Jeja, trzydzieści cztery H P ma, a ma aż osiem gemów. Muszą tam ją pokonać, no po prostu muszą. Dawajcie. Gdzie ona tam jest w ogóle? Kampi się, ba na bank się kampi. No nie. Ojej, już jest odliczenie. Ojej, ale to było słabe. Dobra, musimy znaleźć, ale ona się tam kampi. O, o, tutaj jest, tutaj. Dobrze tam pocisnął. Dobra, szybko. O, pięknie. Dobra, teraz trzeba uciekać. Teraz to, o nie. Dobra, szybko, dawaj, dawaj. Dobra, teraz to my prowadzimy. Tutaj oni muszą się szybko schować, bo tutaj bardzo łatwo jest to te, tutaj przegrać teraz. Stracić te gemy, także nie możemy tego, nie możemy tych gemów stracić. Dawaj, muszę tam go uchronić. trzy, dwa, jeden. Dobra, wygraliśmy. Pięknie. Dobra, więc y, dostaliśmy tutaj y, plus sześć pucharków. No i przechodzimy do trybu solo. Dobra, więc już jestem z powrotem w grze. Ojej. No nie, teraz mam... O nie, teraz trzeba się szybko uchronić. Dobra. No nie, dobra, przynajmniej sobie rozwalę tą skrzynkę. Albo mi Piper pomoże. Dobra, nie, już mi nikt nie pomoże. No nie. Dobra, trudno, nie. Dobra, przechodzimy do kolejnego trybu. Dobra, więc kolejnym trybem jest to nagroda. Mam nadzieję, że tutaj... No nie, tam nam dobrało takich niezłych zadymiarzy w drużynie przeciwnej.
Dobra. Oni tutaj na, nas będą ciachać na daleko. O, dobra, tutaj mamy... Dobra, dobra, pięknie. Już tutaj zdobyłem gwiazdkę. Dobra, teraz muszę się trochę uleczyć. Dobra, idę z powrotem. Oj, ale tam go Jim przyciągnął. Dobra, no nie, podskoczyła tutaj Piper. Ale tam powinna ją wziąć. Co jest? Dlaczego? Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, już nam wieżyczkę zniszczyli. Oj, tam Jim nie, nie udało mu się nikogo przyciągnąć. Dobra, nie, nie wiem, czy iść do, do tej Piper. Dobra, idziemy tam. Dobra, o, pięknie. Dobra, trzeba się teraz uchronić. Bo mam tylko siedemset H P. Ale przynajmniej mam cztery gwiazdki. O, dobra, tutaj... O nie, o nie, muszę się szybko... Nie możemy stracić tych gwiazdek, bo będzie remis. Dobra, dobra. A w sumie wieżyczkę mogę wystawić. No i niestety straciłem te gwiazdki. No ale trudno. Dobra, to tutaj postawię wieżyczkę o tu. Dobra, i lecimy z tym. Dobra, w ogóle wygrywamy, więc jest dobrze bardzo. Ale to jeszcze jest trzydzieści sekund. Dobra, dwadzieścia sekund. O, tam... Aj, wieżyczkę postawiła niestety. Dobra, teraz nie, nie, możą, nie mogą tak raszować, bo... Ojeja. Dobra. No nie. Przegry... O, remis, remis. No to będzie remis chyba. Nie raszujcie tam. Dobra, nie ma to już sensu. No koniec, remis. No dobra. W takim razie przechodzimy do kolejnego trybu, czyli yy, Brawl Ball. Brawl Ball, czyli inaczej zadyma. Już jesteśmy tutaj w grze, no i zobaczymy, jak nam pójdzie. A i tam jest Rosa. Te Rosy to naprawdę w tych trybach trzy na trzy to one są... Zresztą Rosy są za dobre. Nie wiem, dlaczego to jest yy, taka w sensie łatwa karta do zdobycia i taka tania. Bo tam podam. Mm, ale no to w sumie lepiej, bo można ją łatwo zdobyć. No i też kupić. No nie, tutaj weźmie nam rozwali murek. Dobra. No nie. Po co? Dobra, bo ja chciałem uciec od tamtego ulta Franka. No jakbym nie zatrzymał, to i tak bym nic nie mógł zrobić, więc w sumie bez różnicy. A i dobra. No Frank tym ultem tutaj nawala. Dobra, trzeba tutaj postawić tą wieżyczkę w końcu.
Dobra. No nie, nie wierzę w to. W takim razie przetestowałem sobie już Penny na każdym z dostępnych trybów. Yy, no i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No i jeszcze ostatnią rzeczą, którą zrobię, to zapraszam was do mojego klubu w Brawl Stars. Klub ma nazwę Klub Trzeciego, wszystko z małych liter. Jest on dostępny od zera pucharków, także każdy może tam dołączyć, nawet osoba, która dopiero sobie zainstalowała tą grę. No i musicie się spieszyć, ponieważ tam jest bardzo mało miejsc. Yy, no i co? No i już bez zbędnego przedłużania to by było na tyle. No i cześć.